Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich na kolejnym spotkaniu. Spotkaniu z trudnymi zbitkami języka polskiego. Jest to już nasze czwarte spotkanie w Opaczy. I dzisiaj, bo dawno już nie ćwiczyliśmy, prawda? Więc zapraszam wszystkich do ćwiczeń. Zaczniemy od uruchomienia aparatu mowy, tak? A, powtarzamy A, samogłoski będziemy mówili, dobrze? A, E, I, O, U, Y. Powtórzcie. Oj, zobaczcie, zapomnieliśmy o języku. Poćwiczymy troszeczkę nasz języczek, bo może nam się gdzieś tam zaciął. No spróbujmy wypchać jeden policzek. Już z jednej strony i teraz z drugiej. I jeszcze raz. Z jednej strony i z drugiej. I teraz języczkiem po ząbkach przeciągamy naszych. W jedną stronę i teraz w drugą stronę. No, jak tam? Udało się? No, spróbujcie sobie jeszcze. I języczek wystawiamy jak najdalej, jak najdalej. Próbujemy dotknąć noska. No, mnie się nie udało. A wy spróbujcie. Udało się? Nie za bardzo? No to teraz dalej samogłoski. Język już się jeszcze trochę może poruszamy sobie tutaj buzią całą, poruszamy sobie do przodu, robimy dzióbek, dzióbek robimy taki i do tyłu, uśmiechamy się. No i teraz na literką A, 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 A. Powtarzamy. Dobrze. I teraz spróbujemy sobie bab. Powtórzcie. Beb. Powtórzcie. Bip. Powtórzcie. Bob. Powtórzcie. Bub.
Byp. Powtórzcie. A teraz szybciej zrobimy. Bab, beb, bip, bob, bub, byp. Powtórzcie. Świetnie. I teraz jaką spółgłoskę? C, D, F, G, może G. Spróbujmy. Gak, gek, gik, gok, guk, gyk. Powtórzcie. <laughs> Gak. Świetnie, świetnie. Mam nadzieję, że się wszystkim udało. Aha. H, spróbujemy H. Tu się trochę pośmiejemy chyba. Hach, hech, chich, choch, chuch, chych, chąch, chęch. A, coś dodałam jeszcze. Co dodałam? O i E, tak? <laughs> To już troszeczkę trudniej. No spróbujcie sobie. Poszło? Poszło świetnie, no to super. I co teraz sobie spróbujemy? A może teraz będziemy wyciągać sobie samogłoski, dobrze? Co to znaczy? Przedłużać, że prawie będziemy śpiewać. Ba. Powtórzcie. B. Powtórzcie. Ba. Jeszcze raz. B. O, B, to baran. <laughs> Udało nam się. No i jeszcze raz spróbujmy sobie. Ba, B, bi, bo, bu, by. Teraz wy spróbujcie wyciągać samogłoski. Ba. Świetnie, myślę, że się wszystkim udało. A teraz spróbujmy sobie taki wierszyk, powtórzcie za mną. Kazała kowalka kowalowi karego konia kuć. No, spróbujecie? Pomogę wam troszkę. Kazała kowalka kowalowi karego konia kuć.
Udało się? I teraz dalej. Kowal karego konia kuje, kowalka kopytem karego konia kieruje. Spróbujmy najpierw połowę. Jeszcze raz. Kazała kowalka kowalowi karego konia kuć. Kowal karego konia kuje. Powtórzcie. Kowal. Kowalka kopytem karego konia kieruje. Powtórzcie. Kowalka. Świetnie, świetnie. A teraz jeszcze spróbujemy sobie rozruszać i spróbujemy taki wierszyk trudny. Język to jest tancerz nad tancerze. Powtórzcie. Język to jest tancerz nad tancerze. Tańczy łamańce w każdej literze. Powtórzcie. Tańczy łamańce w każdej literze. Wiotki jak trzcina, płata figielki. Powtórzcie. Wiotki jak trzcina, płata figielki, czasem ukłuje żądłem igiełki. Powtórzcie. Czasem. Udało się? Trudny, prawda? Słuchajcie, moi drodzy, mamy tutaj takie najróżniejsze książeczki w bibliotece. I są to na przykład ćwiczenia logopedyczne dla dzieci. Autorką, tu są dwie autorki do tej książeczki, pani Magdalena Bielanin i pani Anna Wilman. I to są ćwiczenia logopedyczne. I co tutaj może być? Zamieszczone w zeszycie wierszyki pozwalają uczyć i utrwalać artykulację głosek środkojęzykowych, czyli si, zi, ci, dzi, ni. Głosek wargowych, czyli B, P, N, F, W. A, widzicie? Głosek tylnojęzykowych, czyli K, G, H. Głosek przedniojęzykowych, przedniojęzykowo w zasadzie dziąsłowych, sz, ż, cz, dż. No i jeszcze innych. Warto tę książeczkę, tu są naprawdę bardzo fajne ćwiczenia, których możemy się pouczyć, poćwiczyć, pobawić. I naprawdę jest to przednia zabawa, a przyda nam się, bo będziemy przez to lepiej, wyraźniej mówić i będziemy bardziej zrozumiali.
I jeszcze, o zobaczcie, Mania i Tomek w Logoparku. I tutaj autorką jest Małgorzata Korbiel. Mania i Tomek w Logoparku. Logopedia dla dzieci. A dorośli też sobie mogą poćwiczyć z wami, prawda? No i tutaj co mamy na przykład? Głoski si, zi, ci, dzi. Chcesz kiść jeść? Nie, mam dość. Śledzia dam ci. Nie, dziękuję, same ości. <laughs> Widzicie, si, zi, si, zi. No trudno jest rzeczywiście co niektóre powtarzać. Ale tutaj właśnie i z głoską na przykład s, sa, so, se, sy. No możemy tak jak bab, beb, to możemy sas, ses, sis, sos, sus, sys, sons, sens. Spróbujecie? O i e weszło jeszcze. No spróbujcie. Sas, ses, sis, sos, sus, sys, sons, sens. Super, super. Mam nadzieję, że wszystkim się udało. I kochani, chciałabym Wam jeszcze przypomnieć książeczki, które są u nas w bibliotece. To są książeczki na przykład 100 wierszyków do ćwiczeń głosek w trudnych zestawieniach. I autorami są Elżbieta i Witold Szwajkowscy. I jest jeszcze druga książeczka, 100 wierszyków nowych do ćwiczeń wymowy. Zerkniemy sobie, co tutaj jest. Jedną stronę otwieramy. I co tu mamy? Auwe, auwe, auwe. Henio kupił chałwę. Powtórzcie. Auwe, auwe, auwe. Henio kupił chałwę. Auwą, auwą, auwą. Dzielił się tą chałwą. Powtórzcie. I na przykład widzicie, i to są do ćwiczeń głosek w trudnych zestawieniach. I rzeczywiście trudne zestawienia. A tutaj mamy ćwiczenia wymowy. Też tych samych autorów. I co tutaj jest? O, mamy na przykład o zajączku. Kic, kic, zając kica. Przed zającem jest ulica. Na ulicy nie ma nic, więc przeskoczył ją kic, kic. <laughs> Spróbujcie powtórzyć. Kic, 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 zając kica. Powtórzcie.
Przed zającem jest ulica. Na ulicy nie ma nic, więc przeskoczy ją kic, kic. I tak dziękuję Wam bardzo za spotkanie i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.